Witajcie, z tej strony Kuba Janeczek. Dzisiaj kolejna wizyta na inwestycji Nowe Sady 53 w Łodzi, a wizyta pod tytułem Wszystkie ściany białe. A to oznacza, że mamy praktycznie cały budynek w stanie deweloperskim. Jeśli macie ochotę to zobaczyć, a przede wszystkim dowiedzieć się, dlaczego tak robimy, bo w kamienicach nie jest to oczywiste, chodźcie ze mną. Ten odcinek będzie dość monotonny, jeśli chodzi o scenerię, bo wokół mnie będą ciągle tylko białe ściany, ale chcę, żebyście widzieli generalnie, jak postępują prace podczas procesu rewitalizacji całej kamienicy oraz dowiedzieli się, dlaczego w jednym momencie w całej kamienicy mamy wszystkie ściany białe naraz. Dodatkowo chcę Wam powiedzieć o naszym podejściu do remontowania kamienic, ponieważ tych strategii jest kilka, a my uparcie i z premedytacją stosujemy tylko jedną. Proces deweloperski w kamienicach, czyli taki, w którym kupujemy kamienicę, remontujemy i sprzedajemy mieszkania, można robić na kilka sposobów. Można na przykład kupić kamienicę, wyodrębnić fizycznie i formalnie mieszkania oraz sprzedać je w stanie do remontu, a samemu jako deweloper wyremontować jedynie części wspólne, czyli elewację, dach, podwórze, korytarze czy klatki schodowe. I w takiej sytuacji klient sam remontuje swoje mieszkanie. Jakie są zalety takiego działania? Szybko spieniężamy całą inwestycję, a remont części wspólnych robimy powoli, spokojnie i jak najtaniej, bo klienci i tak już zapłacili za swoje mieszkania. A jakie są wady? Te same. Różnica jest tylko taka, że z zalet korzysta jedynie deweloper, a wady dotykają wszystkich klientów. Ale dlaczego? Ponieważ gdy mamy kamienicę z wyremontowanymi częściami wspólnymi, która na pierwszy rzut oka wygląda całkiem ładnie, ale ma wszystkie albo większość mieszkań do remontu, ich remont zniszczy pierwotny efekt wizualny wykończenia części wspólnych. Dodatkowo remontowanie pojedynczych mieszkań w kamienicach wiąże się z usunięciem olbrzymiej ilości śmieci ze starych warstw, dostarczeniem dużo większej ilości materiałów wykończeniowych oraz generalnie dużo dłuższym procesem samego remontu niż w przypadku wykańczania mieszkań kupionych w budynkach deweloperskich. No i niestety nie dzieje się to wszystko w jednym momencie, ale jest rozłożone na bardzo długi okres czasu, ponieważ klienci różnie remontują swoje mieszkania. Innym sposobem, bardzo podobnym, jest sprzedaż mieszkań do remontu oraz wyremontowanie części wspólnych budynku z pieniędzy pochodzących z kredytu dla wspólnoty mieszkaniowej, czyli z przyszłych wpłat klientów.
No bo przecież będą spłacać kredyt z funduszu remontowego. W takich przypadkach remont części wspólnych trwa latami i tak naprawdę nigdy nie jest skończony ani wykonany dobrze. Klienci są sfrustrowani przedłużającymi się pracami, a ich najemcy brakiem możliwości w pełni korzystania z mieszkań i nieruchomości. I wszyscy się na siebie wkurzają. Zalety powyższych działań już znacie i dotyczą one jedynie biznesu dewelopera. A klient co prawda ma krótką, iluzoryczną korzyść w postaci niskiej ceny nabycia mieszkania, ale wady takich działań w takich inwestycjach mnożą się i pojawiają w nieskończoność. No dobrze, a jaki jest inny sposób? My na przykład remontujemy całą kamienicę naraz. Stąd te wszystkie białe ściany. I układamy ten remont tak, żeby wykonane prace nie ulegały zniszczeniu. Stąd na przykład dzisiaj nie ma tu jeszcze drzwi wejściowych do mieszkań czy płytek na podłogach w korytarzach. I pewnie chcecie zadać pytanie, jak to? To nie wykorzystujesz tych poprzednich możliwości jako deweloper i nie spieniężasz mieszkań wcześniej? Przecież nie wykorzystujesz podstawowej przewagi kamienic. Korzystam, ale inaczej. W kamienicach, jeśli to tylko możliwe, sprzedajemy mieszkania w stanie do remontu, ale tylko formalnie, ponieważ od razu zawieramy z inwestorem umowę o wykończenie mieszkania pod klucz, pod wynajem, a następnie umowę o zarządzanie najmem. Dzięki takiemu podejściu remont kamienicy toczy się w najbardziej optymalny sposób, a w związku z tym, że nasi klienci to głównie inwestorzy pasywni, którym zależy na ochronie kapitału oraz zyskach z najmu i nie chcą się angażować w nic więcej, takie podejście nam się po prostu sprawdza. No dobrze, a jeśli ktoś sam chce sobie wyremontować mieszkanie z różnych powodów, to na początek rozmawiamy, dopytujemy dlaczego i tłumaczymy, że raczej taniej się nie uda, a dodatkowo nasz wypracowany standard świetnie się sprawdza przy wynajmie i co najważniejsze, jest optymalny kosztowo. Są oczywiście też sytuacje, w których klient po prostu chce to zrobić po swojemu. I oczywiście również może. Jednak umawiamy się tak, że to my doprowadzamy jego lokal do stanu deweloperskiego, najczęściej już z uwzględnionymi jego zmianami i po tym wykańcza sobie mieszkanie tak, jakby je kupił w nowym budynku. Zazwyczaj taka sytuacja występuje pojedynczo na całej inwestycji, a dzięki temu cały remont i w efekcie wygląd budynku i części wspólnych, a także termin zakończenia wszystkich prac mamy od początku do końca pod ścisłą kontrolą.
Mam nadzieję, że pomimo monotonnej scenerii ten odcinek się Wam podobał i dowiedzieliście się kolejnej rzeczy związanej z rewitalizacją kamienicy. A ja wracam do Was w kolejnym odcinku, w którym te białe ściany zaczną nabierać wyglądu mieszkań i części wspólnych dobrze wyremontowanej kamienicy z mieszkaniami na wynajem. Do zobaczenia.